Cześć baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek pierwszego lipca. Jaki to będzie dla Was dzień? Zobaczmy. Początek miesiąca. Karta Sprawiedliwości i karta Kapłanki. Załatwianie jakichś spraw urzędowych. Niektórzy z Was będą no, przeprowadzać jakieś rozmowy. Rozmowy dosyć poważne, oficjalne, może z kimś na stanowisku. Niektórzy z Was może będą mieć jakąś rozprawę sądową, jakieś zawiadomienia, jakieś informacje. Możecie w ogóle dostawać, dostać w poniedziałek jakieś takie ważne, oficjalne informacje dotyczące na przykład jakiegoś, jakichś studiów, przyjęcia na studia, jakieś wyniki egzaminów, no takie oficjalne kwestie, jakieś tutaj zawiadomienia, na przykład jakichś szkół, a, szkół wyższych. Więc tutaj takie kwestie, oczywiście jakieś podpisywanie umów, być może doradztwo, doradzanie się kogoś, matki, przyjaciółki, siostry w jakichś sprawach urzędowych, może jakieś właśnie podpisywanie czegoś, jakichś umów, więc tutaj jakieś kwestie rozmów na ten temat. Ale tak jak mówiłam, niektórzy z Was mogą mieć do, czyna-, do, do czynienia z jakimś załatwianiem spraw oficjalnych. Powiedziałabym, zachowajcie spokój, równowagę, taki balans, ale również inni z Was mogą mieć do czynienia tego dnia z takimi sprawiedliwymi, sprawiedliwym podejściem do jakiejś kwestii. Być może będziecie coś rozstrzygać, może mm, jakieś tutaj takie oficjalne też kwestie. No ważne, by kierować się właśnie, mm, kierować się nie emocjami, tylko rozumem. Pozdrawiam, cześć! Cześć byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek pierwszego lipca. Zobaczmy, jaki ten poniedziałek będzie dla Was. Piątka kielichów i karta ósemki kielichów. Mm, czyli w poniedziałek jakieś rozstanie, odejście od czegoś, odejście od jakiejś rozpaczy, odejście od jakichś trudnych spraw. Powiedziałabym odejście od przeszłości, zostawiacie za sobą coś bardzo fajnie. Um, tak jakby udaje się Was być może przekonać do tego, że nie warto już żyć przeszłością, nie warto wspominać jakichś kwestii, jakichś trudnych relacji, które się zakończyły, e, jakichś, no, takich sytuacji przykrych dla Was. E, no nie warto tego rozpamiętywać, chcecie już e, iść dalej, macie już dość takiego patrzenia wstecz, chcecie iść dalej do przodu. Być może ktoś do Was wyciąga właśnie rękę Po to, by Wam pomóc przejść ten trudny czas. I może tak być, że właśnie skorzystacie z tej pomocy. Inni z Was mogą się wahać, zastanawiać, czy właśnie to jest ten czas, żeby zostawić tą przeszłość za sobą, czy jesteście na to gotowi, więc jakieś tutaj takie mogą być też kwestie takich rozterek. Może być też tak, że udajecie się na przykład w poniedziałek na jakąś wizytę do lekarza a propos depresji, jakichś lęków, stanów takich lękowych. Niektórzy z Was mogą mieć takie kwestie, takie problemy. No i tutaj jak gdyby chcecie się z tym pożegnać, więc stajecie do walki właśnie z tymi kwestiami i też jak gdyby zaczynacie walczyć o siebie i chcecie zostawić tą przeszłość za sobą i takie właśnie stany, powiedzmy, jakieś takie lękowe, strachowe. Do usłyszenia, cześć. Cześć bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na pierwszego lipca. To jest poniedziałek. Zobaczmy, jak poniedziałek się u Was kreuje. Umiarkowanie oraz karta cesarzowej. Odpoczynek. Tu może być jakiś urlop, może będziecie mieć wolny poniedziałek, będziecie go spędzać na przykład gdzieś, no na przykład na łonie przyrody, gdzieś na wsi, ewentualnie z najbliższymi, z osobami, na których Was zależy. Natomiast dla innych jakiś taki relaks, odpoczynek. Możliwe, że właśnie tak zdecydujecie. To może być w ogóle taki lekki dzień, a może w pracy się nic za bardzo nie dziać, no tutaj może być taka lekkość. Może nie być za dużo klientów, może być tak, taki większy czas na odpoczynek ewentualnie, wykonanie jakiejś zaległej pracy już, jeżeli jesteście w pracy, idziecie do tej pracy. No więc tutaj takie kwestie, ale również jakiś relaks tu się pokazuje, więc może na przykład, nie wiem, po pracy, czy jeśli nie będziecie w pracy, to, to w ogóle w ciągu dnia możecie miło spędzać ten czas, możecie się relaksować, możecie gdzieś wyjść, jakiś masaż, jakiś, no tutaj, może jakieś załatwienia też macie, może ktoś z Was idzie do lekarza, no i tutaj jakieś takie zbieranie energii, na przykład na, na kolejny dzień, zastanawianie się nad czymś. Możecie mieć taki bardziej relaksacyjny dzień, bardzo miło go spędzać. Do usłyszenia. Cześć. Cześć raczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek, pierwszego lipca. Co może się wydarzyć? Zobaczmy. Poniedziałek, dwójeczka monet i szósteczka monet. Powiem tak, dużo może się dziać w poniedziałek. To może być dzień, kiedy będziecie coś wybierać. Coś wybierać, będziecie stać przed dwoma opcjami. No i tutaj będziecie koniecznie chcieli zrobić i jedno, i drugie, czyli wywiązać się zarówno z jednych jakichś tu obowiązków, jak i drugich, czy nie wiem, z jednego spotkania i drugiego spotkania, czy jakieś inne sprawy, które tu będą załatwiane, będziecie chcieli właśnie się wywiązać zarówno z jednej kwestii, jak i drugiej.
Tutaj przy tej szóstce monet może chodzić o to, żeby właśnie starać się utrzymać też balans taki, żeby znaleźć czas dla siebie, na pracę, na dom, tak? Ten czas rozdzielać, żeby znaleźć, nie wiem, czas na przykład dla partnera, dla dziecka, dla siebie, żeby nie było tylko, że zajmujecie się jakąś jedną kwestią, nie wiem, tylko pracą na przykład, a już tutaj innymi, inne rzeczy strącacie na bok. Więc tutaj jest taka właśnie kwestia utrzymuj równowagę, tak, bo tu niby jest pokazane, że balansujecie, chcecie i jedno i drugie, no ale wiadomo, różnie może, różnie może być, to może być czyimś kosztem albo waszym kosztem. Natomiast no, przy tej szóstce monet powiedziałabym właśnie, żeby tak to starać się robić, żeby właśnie był y, wilk syty i owca cała, tak? Żeby wszystko się udawało, ale żeby było, każdy był zadowolony, no i żeby wyście byli zadowoleni przede wszystkim. Tutaj może chodzić o pomaganie komuś, może chodzić o kwestie finansowe, pożyczki. Jeśli chodzi o pożyczanie pieniędzy, no to tutaj nie radzę pożyczać tego dnia pieniędzy. Tu może być tak, że komuś będziecie chcieli ofiarować jakieś pieniądze, tak po prostu dać komuś. Może jakiejś organizacji, może będziecie chcieli pomagać dzieciom, może jakiś wolontariat, no różne tu mogą być kwestie. Może być też tak, że to wy dostaniecie coś w poniedziałek. No i wtedy mogłoby to być bardzo przyjemne. Do usłyszenia, cześć. Cześć lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek pierwszego lipca. Zobaczmy, co tutaj się dzieje u Was w poniedziałek. Piątka monet i karta głupca. No powiedziałabym, że jesteście zdecydowani na jakiś nowy początek. Jesteście zdecydowani, by zacząć coś nowego. Może być tak, że coś tutaj się nie udaje, nie wychodzi i rezygnujecie z jakiegoś pomysłu, z jakiejś kwestii, z jakiejś tu sytuacji i chcecie iść w coś nowego. A to jest tak, jak gdyby no było jakieś takie wyjście awaryjne, można powiedzieć, dla niektórych z Was, że jednak chcecie iść w coś nowego, bo tutaj się nie udaje, bo tu nie wychodzi, już widzicie, że no nie ma szans tutaj czegoś uzyskać, nie ma szans no, na, na to, by tu jakaś sytuacja no, się zmieniła. Więc tak jakby po prostu a, zmieniacie front, tak, powiedzmy, zmieniacie swoją tutaj e, jakąś sytuację i chcecie iść w coś nowego, więc e, po prostu nie poddajecie się, tylko rezygnujecie z tego, co nie wychodzi, z tego, co się nie udaje, z tego, co nie przynosi jakichś zysków, jeśli mówimy o inwestycjach, e, i idziecie w coś nowego. Chcecie zacząć od nowa na przykład, jeszcze raz. Może też tak być, że chcecie wejść w coś ponownie, na przykład jakąś relację, ale na nowo, na nowych zasadach, albo zupełnie z inną osobą, albo tutaj może być no, takie poczucie właśnie straty, poczucie tego, że coś tu się nie udało, nie wychodzi, jestem niedoceniana. Chcę zacząć od nowa, ale na przykład właśnie na innym stanowisku, w innej firmie, w innej, no, w innej pracy, tak, z kimś innym, no też tak może być, nie wykluczam W każdym bądź razie pojawiają się jakieś nowości. Może być też tak, że jakaś sytuacja tutaj się nie chce wyklarować, ale są jakieś widoki na to, żeby mogło być inaczej, tylko coś tu trzeba pozmieniać. Może przyjść jakaś taka mm, optymistyczna informacja do Was. Możecie być smutni tego dnia, możecie coś przeżywać, ale coś miłego może Was spotkać tego dnia i a, pozwolić Wam na to, żebyście no, być może zmienili zdanie o jakiejś sytuacji, o kimś. Też tak może być. Do usłyszenia. Cześć. Cześć Panny, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek pierwszego lipca. Zobaczmy, co tutaj się szykuje. dziesięć mieczy i karta rydwanu. No, powiedziałam takie szybkie zakończenie czegoś. Może szybko, szybko sobie wyjaśnicie jakąś sytuację. Szybko z czegoś zejdziecie, żeby nie tracić czasu, na przykład energii. Coś tu może nie wyjść i stwierdzacie, że dobra, dobra, lecę dalej, idę do przodu dalej, tak? A więc gdzieś tutaj takie, ja bym powiedziała na tej zasadzie szybkie, szybkie zakończenie i szybki początek o, na tej zasadzie. Może być tak, że załatwicie jakieś kwestie, sprawy związane z samochodem, z podróżą, też tak może być. Ktoś z Was może zrezygnuje z jakiejś podróży, ktoś inny um, będzie zmieniał na przykład miejsce podróży, hotel, jakieś będziecie zmieniać rezerwacje, no więc też tutaj takie kwestie mogą być. No tutaj jakieś kwestie też randkowe, jakieś spotkanie i też może być tak, że ktoś tutaj coś odwoła na rzecz czegoś innego lub zupełnie innej osoby. Ale też karta dziesięciu mieczy mówi o tym, że tutaj jest to karta zakończenia, ale również i początku. No właśnie, więc gdzieś coś ktoś z Was może też zaczynać. To nie jest tak, że Wy nie macie jakiegoś planu dalej działania, tylko Wy doskonale wiecie, czego chcecie i do czego dążycie i wiecie, co możecie osiągnąć. Zresztą karta Rydwanu to jest karta, która się nie poddaje, to jest karta, która walczy, mówi o tym, że się walczy tu o swoje, że się idzie po swoje, że tutaj się idzie do celu za wszelką cenę, więc tutaj nie ma, że ktoś się poddaje. Więc myślę, że jeżeli coś tu nie wychodzi, coś tutaj nie działa w tej sytuacji jakiejś, w której się znajdujecie, no to po prostu to zakończycie i będziecie działać dalej. Więc mówię, takie szybkie zakończenie, powiedziałam takie bezbolesne zakończenie, a w cudzysłowie oczywiście, i pójście dalej, szybko, taki pęd dalej, po prostu, dalej do celu. Do usłyszenia. Cześć. Cześć Wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek pierwszego lipca. Zobaczmy, co tutaj może się wydarzyć.
Zobaczmy, wagi. Rycerz buław i mag. No, to tutaj pojawia się jakiś mężczyzna. Mężczyzna, który możecie być bardzo oczarowani, oczarowane. To może być ktoś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec. To może być ktoś taki szybki, energiczny, no taki charyzmatyczny, to ktoś taki, z kim fajnie się gada, rozmawia. Dużo tu komunikacji się pokazuje, więc możliwe, że będziecie z tą osobą dużo rozmawiać. Tu może być kwestia jakiejś randki, flirtu, romansu. Może być też tak jakiś wybuch jakiegoś uczucia, takiego zauroczenia bardziej, ale takiego chwilowego. Ja bym powiedziała, taka przelotna relacja. Natomiast tu może być też chęć działania. Też podróż się pojawia, więc jakaś podróż być może biznesowa, podróż, żeby coś załatwić, czyli jakieś spotkanie gdzieś, wyjazd do jakiegoś urzędu, może na tej zasadzie. Natomiast pojawia się też, mm, tak jak mówiłam, jakieś tutaj e, działanie. Działanie może być związane z, jakąś, z jakimś prowadzeniem działalności, ewentualnie może być y, działanie związane z tym, że może myślicie o jakiejś firmie, przedsięwzięciu e, jakimś i tutaj będziecie działać w tym kierunku. Nie chcecie tracić czasu na to, więc po prostu tu się pokazuje, no, takie podjęcie takiej decyzji. To jest też realizacja marzeń, e, tak naprawdę. W poniedziałek dobre karty, bo to są karty, które mówią o tym, że nie będziecie stać w miejscu, tylko będziecie działać. To są karty, które mówią, że ch-, jeśli chcesz osiągnąć sukces, no to idź do przodu, działaj, e, bądź aktywny, e, realizuj się, masz wszystkie możliwe, e, potrzebne elementy po to, by, e, tutaj uzyskać coś, więc nie szukaj dalej, tylko po prostu działaj, więc to jest takie zapalenie do działania, zapalenie do tego, żeby, taka, taka, takie karty zapalne do tego, żeby po prostu próbować osiągać swoje cele, dążyć do nich. I w poniedziałek może się tutaj coś udać w tych kwestiach. Do usłyszenia, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart tarota na pierwszego lipca, poniedziałek. Co może się wydarzyć? Dwójka kielichów i karta gwiazdy. No to powiedziałabym jakieś spełnienie marzeń, zakochanie, zauroczenie. Dla Was piękne karty. Jeśli chodzi o relację, miłość, wiara w to, że będzie dobrze, że będzie lepiej, że tu będzie komunikacja jakaś. Jeśli się poku-, pokłóciliście z kimś, to tutaj się pokazuje możliwość rozmowy, negocjacji, wyjaśnienia sobie czegoś, e, spotkania jakiegoś, randki, tak? Mm, kwestia właśnie jakiegoś porozumienia, zauważenia Was, więc dlatego mówię zauroczenie, zakochanie nawet powiedziałabym, to nie zauroczenie.
A przy dwójce kielichów to jest zakochanie, to są dwie osoby, które fantastycznie się rozumieją, to są dwie osoby, które, między którymi jest chemia, to są na przykład jakieś umowy tutaj, gdzie partnerzy świetnie się dogadują między sobą, gdzie wszystko zostaje harmonijne takie, gdzie wszystko się układa. To jest relacja również bardzo harmonijna, taka poukładana, tu się świetnie rozumieją, to jest takie porozumienie dusz. Dwie osoby, które mają się ku sobie. No i gwiazda do tego spełnienie marzeń, realizacja. No może ktoś tu będzie miał jakieś oświadczyny, randka, randka, o której marzyliście, albo randka marzeń. E, świetne dogadywanie się, świetne dopasowanie, e, mówienie tym samym językiem, bym powiedziała, tak? Jest szansa, jeśli było coś tutaj negatywnego w relacji na przykład, no to jest szansa na to, że to się poprawi, że uda się dojść do jakiegoś porozumienia. A tutaj karta gwiazdy mówi właśnie o spełnieniu, tak, jakiegoś marzenia, realizacji. Więc może chodzić o umowę jakąś, jeśli podpisujecie, będzie, to będzie umowa waszych marzeń. Może ktoś z was podpisuje jakiś kontrakt, na który czekał bardzo długo, albo bardzo korzystny kontrakt. Więc tutaj warto, tak? Jakieś zlecenia, które również będą korzystne, może jakieś propozycje, oferty, na które czekaliście. Więc no, bardzo, bardzo pozytywny dzień. Do usłyszenia, cześć. Cześć Strzelce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na pierwszego lipca, poniedziałek. Co może się wydarzyć w poniedziałek? Zobaczmy. Osiem kielichów i karta królowej kielichów. Czyli powiedziałabym, że jakaś decyzja, decyzja o tym, żeby odejść. No, niektórzy z Was może będą gdzieś jechać, jakaś podróż, wyjście gdzieś, a wyjście z domu na przykład tutaj może być pokazane, ale również e, na przykład pójście do matki, spotkanie z nią, z siostrą, przyjaciółką. Tu się może pokazywać po prostu wizyta u lekarza też, e, psychologa na przykład. Może tu się pokazywać jakaś komunikacja, rozmowa właśnie z matką, z siostrą, przyjaciółką, z osobą, której ufacie. Więc tutaj też doradztwo być może w jakichś kwestiach, stąd doradzenie, no żebyście na przykład szli w swoim kierunku, tak? Tam, gdzie chcecie. Tu może być jakaś oferta, propozycja od kobiety i wy no, rezygnujecie z czegoś, idziecie właśnie po tą ofertę, propozycję, decydujecie się na to, więc tutaj też mogą być takie kwestie. Jest tutaj odchodzenie od czegoś, więc coś będziecie zostawiać w poniedziałek, no, żeby iść albo dalej, albo w inną stronę, w innym kierunku, albo właśnie za jakąś ofertą, propozycją, ktoś tu może coś zaproponować, więc gdzieś tutaj pojawiają się takie kwestie. Może być też kwestia mm, tego, że idziecie za swoją pasją, że chcecie coś tutaj tworzyć, kreować, zostawiacie to, co robiliście do tej pory, a idziecie za jakąś właśnie pasją. Więc tutaj też mogą być takie sytuacje. Do usłyszenia, cześć.
Cześć koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek pierwszego lipca. Co może się wydarzyć? Zobaczmy, osiem kielichów i karta siódemki buław. Będziecie walczyć o swoje. Ktoś z Was może nie chcieć stać w miejscu, ktoś z Was może być namawiany do tego, żeby zostać gdzieś, żeby jednak się trzymać czegoś, czy jakiejś relacji, sytuacji, czy jakiejś pracy. No i tu pokazuje się walka, walczę o swoje. Tutaj tak jakby no, inni chcą za Was podejmować decyzje, ale Wy sobie nie pozwolicie. Wy i tak pójdziecie za swoim głosem, powiedziałam za, za głosem swojego serca, za tym, co Wy chcecie. I mm, może być tak, że nikt Was nie będzie wspierał w tej decyzji. Może być tak, że zostaniecie sami z tą decyzją. To będzie trudna decyzja, bo tu jest jakieś odejście pokazane, że coś tutaj jednak walczycie, tak, o siebie, o swoje, o jakąś tą swoją decyzję, o to, co podejmujecie, jakieś tutaj, jakieś wasze oczekiwania być może, więc gdzieś tu jest ta walka pokazana. Może być właśnie, że odchodzenie od czegoś, ale może być też tak, wiecie co, że może być rozmowa na przykład z szefem i że wy nie chcecie na przykład już, że o premię jakąś, tak, że chcecie jednak gdzieś tam ten krok do przodu zrobić, żeby móc coś tu uzyskać, więc też może być tak, że będziecie walczyć o to, no nie będzie to takie do końca pewne, że dostaniecie. Tutaj dużo argumentów trzeba będzie podjąć, ale, ale zawalczyć warto, natomiast e, pokazuje się przy tej siódemce buław, no, że możecie być sami, tak, w tej walce. A, no, w każdym bądź razie pokazuje się jakieś odejście, trudne odejście, bo to może być emocjonalne odejście, e, no takie, że tak jak mówię, no, będziecie musieli no, przeciwstawić się wielu osobom, czy też e, no, komuś może się to nie odpowiadać, ta wasza decyzja o jakimś tutaj odejściu, o jakichś zmianach. Tu może być również jakaś podróż, która jest nie na rękę komuś. Do usłyszenia, cześć. Cześć wodniki, witam Was w przesłaniu z kart tarota na poniedziałek pierwszego lipca. Co może się wydarzyć w poniedziałek? Kapłanka i dziewięć monet. No, powiedziałabym, że w poniedziałek decyzje dotyczące finansów, dotyczące jakiegoś kupna, sprzedaży czegoś. Może chodzić tutaj o jakieś kwestie pracy, komuś możecie się zwierzać z kwestii właśnie związanych z pracą, finansami. Może być tak, że będziecie się doradzać właśnie kogoś, ktoś tu będzie taki bardzo obiektywny i będzie Wam obiektywnie doradzał. Może chodzić o jakiś kurs, szkolenie, może chodzić o właśnie jakiś kierunek e, dalszego kształcenia, więc tutaj też jakieś rozmowy w tym temacie. Może chodzić o jakieś finansowe kwestie, e, więc tutaj też podejmowanie jakiejś decyzji. Powiedziałabym, żebyście się kierowali intuicją, bynajmniej słuchajcie, co intuicja Wam mówi tego dnia, bo może Wam dobrze coś tutaj e, doradzać. Może być tak, e, że Ktoś Wam na przykład, albo Wy komuś zwierzycie się na przykład z jakiejś tutaj inwestycji finansowych. E, ogólnie pokazuje się też taka bierność tego dnia, raczej zadowolenie z stanu takiego, w jakim się znajdujecie, czyli z tego, co macie, z pracy na przykład, z domu, e, z siebie zadowolenie. E, no i raczej taka bierność, nie ma tutaj tego dnia takiej aktywności, tylko raczej jest taki spokój, cisza. E, może będziecie czytać książkę o finansach jakichś, o jakichś nieruchomościach, e, może będziecie z kimś na ten temat rozmawiać. No też tak może być. Pozdrawiam, cześć. Cześć rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na pierwszego lipca, poniedziałek. Zobaczmy, co tu się pokazuje. Rycerz kielichów oraz karta pięciu kielichów. Możecie przeżywać jakąś relację, która nie udała się. Tutaj może być no właśnie przeżywanie jakiej, jakiegoś rozczarowania z tym związanego, ewentualnie możecie przeżywać mm, jakąś ofertę, też propozycję. Jeśli chodzi o osoby, to możecie coś mocno przeżywać, jeśli chodzi o mężczyznę z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion. No i tutaj jakaś propozycja, oferta, której być może nie wykorzystaliście, nie przyjęliście i żałujecie. Więc tutaj też może być taka kwestia właśnie jakiegoś rozpaczania z tego powodu, więc coś tak jakby się popsuło, może jakaś relacja się popsuła między wami a kimś, a może po prostu nie przyjęliście jakiejś oferty, może nie zgodziliście się na coś. No, możecie tego troszeczkę żałować, tak? No widać, że mocno coś tu przeżywacie emocjonalnie, jakąś sytuację w poniedziałek. No i ona, tak jak mówiłam, też może dotyczyć jakiegoś mężczyzny, może dotyczyć jakichś uczuć, relacji, przyjaźni również, więc być może jakaś kłótnia, jakieś niedogadanie się, jakieś tutaj kwestie może były dyskusyjne i, i, i tutaj coś mocno właśnie przeżywacie, nie chcecie iść dalej do przodu w poniedziałek i, i ewentualnie nie godzicie się na jakąś ofertę, już też wspominałam o tym, e, i po prostu nie chcecie patrzeć na przykład do przodu, czy tu i teraz, bo na przykład nie jesteście jeszcze gotowi na to. Do usłyszenia, cześć.